Cześć, witam was serdecznie z tej strony Jarkowy. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie kilka ewolucji, całkiem ciekawych. W tym trzy na pewno będą z kamieniami ewolucji, które udało mi się na dniach zdobyć. Przy okazji wbijemy sobie level 34. Więc tak by się to prezentowało. O, w ten sposób właśnie. Robię sobie z Poliwhirla, Onixa i Sunkerna. Tutaj będę potrzebował na każdego Pokemona po jednym kamieniu ewolucji. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Szczerze powiedziawszy, jeszcze ich nie mam w Pokédexie, także sobie uzupełnimy. Później zrobimy Mareepa, Pineco, Chinchowa i Croconawa. Też na wyższe Pokémony, też nie pamiętam, jak one się tam nazywały. No i przy okazji bonusowo Executa i Hondua. Także dobra, to ja teraz będę robił ewolucję z PJ i innych pierdół. Tego wam oszczędzę, nie będę pokazywał. A później przejdziemy właśnie do tych, co nas interesują. A na końcu niespodzianka na temat właśnie tych Pokemonów, które tu widzicie, że są nazwane 100%. Tak więc już zrobiliśmy sobie ewolucję tych wszystkich PJ-ów i tego wszystkiego innego. Skoczył nam level, ale niestety zbugowała nam się gra i się wyłączyła. Tak czy inaczej zrobiliśmy sobie level 34, 38 tysięcy punktów weszło, no to tak gdzieś około 43 tysięcy właśnie expa nam weszło. Chyba tutaj nic nam nie powie. No niestety. No tak czy inaczej zbugowało nam grę, wyłączyła nam się gra. Po tej aktualizacji ostatniej niestety coś z tą grą się dzieje, że każda jakakolwiek, nie wiem, że tak powiem, każda walka na gymie kończy się jakimiś negatywnymi, że tak powiem, negatywnymi emocjami związanymi właśnie z tym, z bugami, związanymi z różnymi jakimiś nadprzyrodzonymi, że tak powiem, rzeczami. Nagle gra się przestaje, na przykład w czasie dodżowania, mniej więcej w czasie dodżowania przyjmujemy na klatę tak, ataki wszystkich tych Pokemonów. Dziwne to jest dla mnie, no ale dobra. Tak czy inaczej, gra jest w dalszym ciągu zbugowana, nic się nie poprawiło, a my lecimy dalej z ewolucjami. No to co, na pierwszy ogień rzucimy sobie Krokonoła. Zobaczymy, sam nie wiem tutaj, jak to wygląda, jeżeli chodzi o IV. O Boże, nie zauważyłem. Co tu mamy? Aha, strong, czyli można sobie spokojnie go ewoluować. Cia. O, to pierwszy. A, i nie wyłączyłem muzyczki w tym. Niestety muzyczki, głosu.
No taki sporawy całkiem. Oczywiście nie mieliśmy go w Pokédexie. 1600. Nie wiem, czy te ataki są dobre, czy są złe. Mi się wydaje, że są całkiem spoko. Teraz Chinchou. Co to nam wyjdzie z tego Chinchou? Ta rybka. Tej rybki jeszcze nie mam. To na bank. Ja nie byłem pewien, czy mam, czy nie mam. 1558. Wodny Pokémon z Thunderboltem. No jakby nie patrzeć, ma dwa jakieś ślipka, kurde, które wyskakują z głowy. No okej. Jako tako wygląda ten Pokémon. No to co, teraz zrobimy sobie... A to sobie zrobimy. A nie, ja to mam w Pokédexie, to jeszcze nie. Zrobimy sobie Fortressa. Sam jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać. No i jest Fortress. No, ten Pokémon nadzwyczaj dziwnie wygląda. Nie wiem, jak to określić. Wygląda to jak taka... Nie wiem. Śmiesznie to wygląda, nie powiem. Mareepa sobie zrobimy. Ewolucję. A widzę 25 cukierków, dziwi mnie to. Z tego co widziałem też ma jakieś... O. Znowu nas ten Pokémon jakiś molestuje już chyba od 20 minut próbuje. Gdyby nie fakt, że ewolucję już bym go złapał. A, tu ma jeszcze trzecią ewolucję. A to ja nawet tego to już nie wiedziałem. Powiem szczerze, że jestem zaskoczony. W szoku jestem. Trzecia ewolucja. No, to będzie następny ten, żeby zbierać. O, proszę, to nawet... No i na końcu tak zrobimy bez jeszcze przed kamieniami ewolucji. Zrobimy sobie to, bo bardzo ciekaw jestem, ile mi z tego wyjdzie CP. Mówię, cały czas nas atakuje ten Pokémon. W końcu go złapię.
Ten Pokémon od razu zapomniałem porobić normalne nazwy. Ale to już później sobie. 2008 CP i powiem szczerze, że jest dosyć dobry. Zobaczymy, później go przetestuję na gymach. A na koniec sobie execute. No i dobra, zaczynamy z kamieniami ewolucji. Mimo tego, że był wodnych Pokemonów event, ja nie zbierałem poliwagów, po prostu to przez jakiś czas mi się udało. No dobra. Kurczę. Co to, ja nie mam tego King's Crossa? To coś mi się wydaje, że jest coś nie tak. King's Rock mam. Powinno wchodzić normalnie. Czemu nie chce się... Oj, nie Abra. Może po prostu gra się zwiesza, ale dziwne. O, zwiesiło się po prostu. No i dobra, teraz pierwsza ewolucja z kamieniem ewolucji. Uzupełnienie do Pokédexu. Tego Pokemona jeszcze nie mam. A Pokemon jak Pokemon. No nie wiem, czy to tak mi się wydaje, że... Powiem wam szczerze, jak to się będzie zwało. No ja sam do końca nie wiem. Widziałem to kilka razy na gymie. Aha, Politoed. Można. No tutaj Sunflorę sobie zrobimy, bo z tego co widziałem, bardzo ładny Pokémon jest. O, nie wiem, właśnie. Kurczę, coś mi się... O, poszło. Buguje mi się strasznie ta gra ostatnimi czasy. Właśnie przez tą aktualizację coś jest spieprzone właśnie w niej, że tak się buguje. No i mamy Sunflorę. Sunflora chyba dobrze się nazywa ten Pokémon. Tak mi się wydaje. A raczej tak. Zaraz zobaczymy. O. Tak, Sunflora. I teraz Onix. Z Onixa robimy Stelixa. No. Czemu to nie chce wskoczyć? Jeju.
Oj Boże. Już 10 razy będę naciskał. O. Raz wskakuje, raz nie wskakuje. Dziwne to jest. No i mamy Stelixa. Czyli... A właśnie, chciałbym zobaczyć. A, to ten miał tak dosyć... Z tego co pamiętam, to miał chyba 97 i 8 albo 98 i 7. <laughs> Nie pamiętam, miał procent IV. I mamy Stelixa. Czyli co? Został nam tylko Exeggcute, tak? Exeggcute nam został. Taki dosyć solidny, od razu sobie nazwę. A po tej ewolucji. Już niestety Exeggcute nie wychodzą takie jak wcześniej było z atakami Confusion i Solar Beam. Teraz już tamten atak już nie może być wylosowany w tej puli nowych Pokemonów, odkąd weszła druga generacja. Także nie jest źle, a mogłoby być lepiej. Ataki nie siadły przy tym Pokemonie. No niestety. Aha, i tutaj muszę zmienić jeszcze nazwę. Dla pewności, ale raczej na pewno powinien być Fortress. Tak, Fortress. Tutaj, ten właśnie, nie wiem jak on się nazywa nawet. <laughs> Całkiem ciekawe. Tyle razy go widziałem, a nie specjalnie go nie łapałem, bo Lanto. No, tyle razy go widziałem, nie łapałem go specjalnie, żeby zrobić ewolucję. I tutaj ten Feraligatr. Z tego co się orientuję, to on ma Feraligatr. Tak. No. Tak. Feraligatr. I ten jak on się zwał? To ewolucja Mareepa? Co prawda te Pokémony nie mają jakichś tam specjalnie wysokich Fluffy. O, ładnie się nazywa Fluffy, fajnie nawet, tak chwytliwie. I wracając do tematu, te Pokémony nie są jakoś specjalnie mocne. Aczkolwiek zrobione są tylko po to, żeby... O, jeszcze jajko przy okazji. O, widzicie.
Paras. Cudownie. Chociaż jakby było mocne HP, atak, defense. O proszę, ale excellent stats, fuck. Nie będzie miał 100%, abyśmy mieli już mniej. Ale nie siadł, nie fart. No ale jako ulubiony. No prawie 100% miał. Ile weszło? 16,5 tysiąca expa, czyli ogólnie zrobiliśmy 60, bo tam jak patrzyliśmy mieliśmy prawie 7 tysięcy, 61 tysięcy expa. No ładnie weszło. Już jak widać mamy 34 level, bardzo fajnie. Z tymi Pokemonami, które dzisiaj zrobiliśmy, no powiem, że nie jestem do końca zadowolony. One były już tylko na dopchanie. Zmarnowałem 3 kamienie ewolucji. Co prawda większość miała powyżej IV 90, ale... No i tak, wracając tutaj do tej sprawy, po co robię te 100% Pokemony i nazywam je. Chciałbym w każdym jakoś tak odcinku pokazywać wam, bo chciałbym zrobić wszystkie Pokemony, które da się złapać na razie bez ewolucji. Wszystkie Pokemony 100% chciałbym połapać. Nie wiem, czy to wyjdzie jakoś, czy ten, ale jest ambitny plan, także możliwe, że da się zrobić. Na razie jest 5. Z każdego tygodnia, w każdym tygodniu postaram się filmik wstawić złapania wszystkich po 5 przynajmniej Pokemonów z każdego tygodnia. Może się uda, może dziennie kilka razy mi się uda złapać Pokemona ze 100%. No póki co na razie złapałem 5 i mało brakowało, a nie wyklułbym szóstego. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o to, o ten dzisiejszy odcinek. Także w razie czego, jak wam się podobało, zostawcie łapkę w górę bądź jakąś subskrypcję, jeżeli jesteście nowym na tym kanale. Także pozdrawiam was serdecznie, do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!